Jeżeli klawiatura mechaniczna kosztuje jakieś 179 zł, to chyba nie spodziewamy się po niej zbyt wiele, a może powinniśmy. Bo przykładowo za mną w tym momencie znajduje się Thor 230 TKL, czyli najnowsza propozycja od Genesisa, kosztująca właśnie 179 zł i wygląda bardzo obiecująco. A jak sprawdza się w praktyce, o tym przekonamy się dzisiaj. Zapraszam do oglądania. Thor 230 to niedawna premiera klawiatury pozbawionych panelu numerycznego od Genesisa. I wyszły one w trzech kolorystykach. Jest czarna, klasyczna, poza tym biała, też bardzo ładna. No i jeszcze taka, która znajduje się pod spodem, mianowicie szaro-żółta. Dosyć ciekawa, więc dajcie znać w komentarzach, która Wam podoba się najbardziej. Przykładowo ja, mimo całej sympatii do wymyślnych kolorystyk, finalnie najdłużej pracowałem na wersji białej. Jest ona najczystsza, najbardziej schludna, elegancka, no i też najlepiej radzi sobie z odciskami palców, które na czarnych wersjach niestety się pojawiają. Ciemniejsze odcienie na ramkach, szczególnie właśnie w zakresie odcisków palców, mają pewne problemy, ale od szczegółu do ogółu. Czy widzicie, jak wyglądają Thory 230? Klawiatury pozbawione floatki. W tej cenie w Polsce to nadal sporadyczny widok. Przeważnie bowiem, jeżeli mówimy o klawiaturach w tym niższym budżecie, to są to klawiatury z odsłoniętymi nakładkami, które pływają nad samym plate'em. Sam plate też jest odsłonięty, no i mamy odsłonięte stabilizatory oraz switche, co negatywnie wpływa moim zdaniem nie tylko na wizualny aspekt, ale także przede wszystkim na akustykę. Tutaj tandety nie mam, jest serio fajne podejście do tematu, które ma za zadanie poprawić brzmienie. Obudowa w całości wykonana jest z tworzywa, zarówno na górze, jak i na spodzie i nie mam temu krokowi absolutnie nic do zarzucenia. Powiem nawet więcej, plate, który również jest wykonany z tworzywa, moim zdaniem pozostaje zabiegiem raczej dobrym, aniżeli takim, który wypadałoby odbierać negatywnie. Zapytajcie o zestawy, jak to wygląda. W przypadku każdej z tych klawiatur dostajemy wymienne switche w ilości dwóch, więc jeżeli nam się jakiś uszkodzi, to zawsze można go zmienić. Poza tym mamy keycap puller i switch puller, papierologię, samą klawiaturę, no i odpinany przewód USB typu C do USB typu A. Teraz jeszcze pozwolicie, że napomknę o jednym istotnym szczególe, mianowicie ta wersja, którą widzicie obok mnie, czyli klasyczna, kosztuje 179 zł, a jest jeszcze jedna, mianowicie Thor 230 TKL Lite i tam cena wynosi 149 zł. Dlaczego? O tym powiem Wam za chwilę. Ta wycena brzmi ogólnie zaskakująco, prawda? I o różnicach, które wyłapałem, też pogadamy pod koniec odcinka, bo najpierw poznajmy dokładniej projekt wyjściowy, na przykład od spodu. Tutaj dwustronna regulacja kąta nachylenia. Jest też, co ciekawe, odpinany przewód USB typu C w oplocie z trzema kanałami do przeprowadzenia. I trzyma się to wszystko biurka na dołączonych stabilizatorach całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że masa klawiatury nie jest jakaś wystrzałowa, bo to raptem okolice 705-708 gramów. Gdyby tu czy tam pojawiło się więcej aluminium, no to masa również byłaby większa, no i byłoby mniej pracy na boki podczas ucisku, ale coś za coś. W każdym razie, nawet jeżeli ta klawiatura pracuje, to spasowanie jest wzorowe, nic nie trzeszczy, nic nie strzela, no i w gruncie rzeczy, czy ktoś z nas bierze klawiaturę i wygina ją we wszystkie strony? Raczej powątpiewam, więc spasowanie oceniłbym jak najbardziej pozytywnie. Keycapy w tym budżecie też są niezłe, mamy profil OM i nie są to lasery, a ABS-y double shoty, więc owszem, po czasie trochę zatracą swojej pierwotnej faktury, która w tym momencie jest delikatnie ziarnista, ale jednocześnie nie ma obaw o to, że główne legendy nam się wytrą, ponieważ są one wtopione. Troszkę inaczej sprawa wygląda z dodatkowymi sublegendami, ponieważ one są już namalowane i aktualnie u mnie po dłuższym użytkowaniu póki co z nimi nic się nie dzieje, ale myślę, że po powiedzmy roku mogą gdzieś tam pojawić się uszczerbki, na przykład przerysowania, bądź też zwyczajnie nam te sublegendy wyblakną. Gdyby jednak te sublegendy ułożono na boku keycapów, a nie na górze, to byłoby znacznie lepiej i kompletnie nie musielibyśmy się o nie obawiać. W ogóle nakładki są przyzwoitej grubości, równe, trudno się przyczepić do czegoś konkretnego, włącznie z podświetleniem, chociaż to zdecydowanie lepiej wygląda moim zdaniem właśnie na klawiaturze białej, ze względu na to, że to podświetlenie po prostu lepiej się rozchodzi. W przypadku klawiatury czarnej bądź też szarawej mam wrażenie, że kolorystyka całościowo to RGB nam tłumi. W każdym razie samo podświetlenie możemy sobie regulować, wyłączyć, no i warto zaznaczyć, że nie zauważyłem jakichś problemów z niedoświetleniem nawet na większych keycapach. Najlepsze jednak, że już kilka minut rozmawiamy o tej klawiaturze, a wciąż nie odkryliśmy tego, co ma ona do zaoferowania w głębi, więc zajrzyjmy pod keycapy. Tutaj na starcie stabilizatory osadzone na plejcie i w pełni przesmarowane. W każdym egzemplarzu, co ważne, są one dosyć równe. Spacja może i lekkie drgania zaserwuje, ale reszta klika bardzo przyjemnie, no i moim zdaniem jest sensownie skonfigurowana. Między stabilizatorami znajdują się switche. Oczywiście są to Outemu. Mamy wariant liniowy red oraz tactile w kolorystyce brown. Jest też Outemu Panda Tactile, którego generalnie w sklepach nie widziałem i w moim asortymencie testowym nie ma, ale jeżeli gdzieś się pojawi, to być może warto było się na nim skupić, bo jest to coś ciekawszego i bardziej egzotycznego. Gdyby w tym wszystkim pojawiły się jeszcze switche typu Pitch Silent, to mielibyśmy komplet. Switche oczywiście w wariancie Dustproof 3-pinowe, jednak no, szału nie robią, bo są to budżetowe przełączniki, ale generalnie tutaj nam się zabawa z Thorem 230 nie kończy, ponieważ nawet jeżeli startowo mamy Outemu, to jednocześnie mamy hotswapa, również na soketach Outemu, co nie zmienia faktu, że można z nim pokombinować, no bo w tym sokecie zmieszczą się, dajmy na to jakieś Akko bądź switche KTT, więc ten podstawowy build też można jako tako rozbudować. A wy pewnie jesteście ciekawi, jak ta klawiatura brzmi, więc w tym momencie możecie jej posłuchać. Najnowsza klawiatura Genesisa, mimo że ruszyła w kierunku budżetowych switchy, to nie brzmi źle. Głośność raczej umiarkowana, spacja jest wygłuszona pianką od spodu, chociaż to właśnie w niej, tak jak wspomniałem wcześniej, można upatrywać delikatnych drgań. Kolejna porcja wygłuszenia jest obecna też między plate'em a PCB, co w podobnym budżecie raczej w Polsce się nie trafia. No i same plate z tworzywa. Pamiętacie, gdy mówiłem o jego słusznym wykorzystaniu? Otóż Outemu generalnie są switchami raczej pingującymi. Tutaj czuję, że plastikowy plate po prostu tłumi, aniżeli wzmacnia tą właściwość i bardzo dobrze, a jeżeli chcemy kompletnie wyzbyć się pingowania, no to zawsze można troszkę pokombinować, wyciągnąć wszystkie switche, z nich sprężynki, następnie wrzucić je do jakiegoś woreczka, zbaglubować i temat jest załatwiony. Mam zatem poczucie, że nawet jeżeli jest to klawiatura entry-levelowa, przygotowana na każdy portfel, to jest to też sprzęt z delikatną nutką tego hobby umieszczoną w całym korpusie i wydaje mi się, że jest to dobry krok ze strony Genesis, który poniekąd wtóruje poprzedniej akcji związanej z Thorem 404, który też był fantastyczny. Kolejny temat, aplikacja. Obecna, chociaż u mnie przy monitorze 4K jako głównym źle skalowała się na pobocznych Full HD. Tych rzeczy jednak przy konfigu z samym Full HD już nie było, więc jak mniemam jest to wszystko związane właśnie z głównym monitorem. Idziemy dalej. Jest modyfikacja podświetlenia, także modyfikacja klawiszy oraz ich funkcji wraz z makrami. Dodatkowa zakładka odnosi się do wizualizacji muzyki, natomiast prywatnie nie jestem zwolennikiem tego efektu, zbyt mocno migocze, być może ze względu na to, jakiej muzyki słucham na co dzień. Profile zapisujemy sobie też na pamięci, więc nie ma obowiązku, aby aplikacja cały czas była u nas na komputerze dostępna. I w tym momencie mogę odnieść się do różnic między wariantem standardowym i light w tej klawiaturze, bo jeżeli wybieracie lighta, no to nie dostajecie ARGB, a zamiast tego predefiniowane tęczowe profile, z których możemy korzystać, więc jest to tym bardziej ciekawa opcja, jeżeli chcecie jeszcze trochę zaoszczędzić. I co najważniejsze, w tej niższej cenie wciąż dostajemy N-key rollover czy blokadę klawisza Windows, zresztą odczucia z użytkowania chociażby w gamingu będą takie same. Biała wersja jest ze mną na biurku już od dłuższego czasu. Raz, że pozwoliła mi zmienić perspektywę względem mojej klawiatury, której cena jest grubo ponad 10 razy wyższa, a dwa, odczucia z użytkowania są absolutnie poprawne. Ta klawiatura wytrzyma sporo, jest dobrze skrojona, odświeżanie do 1000 Hz też jest w pełni wykorzystywane, no i pozostaje wygodna, ewentualnie można pokusić się o jakąś podpórkę pod nadgarstki, chociaż podbródek w tym urządzeniu może z tym troszkę kolidować. Pewna szorstkość switcha Outemu może przeszkadzać, ale nie jest ona na tyle duża, aby w tym budżecie grymasić, a jeżeli chcecie w tej klawiaturze coś innego, bo powiedzmy, że Outemu Wam się nie podobają, bądź też nie zechce Wam się ich modyfikować, to zawsze możecie kupić albo jakieś switche Outemu z innej partii, które są trzypinowe, albo też skusić się na KTT albo Akko, które będą znacznie przyjemniejsze. Akko, dajmy na to Green Matcha, z takich budżetowych switchy też są ciekawym wyborem i można je na tej klawiaturze osadzić i będą pracować gładko i przyjemnie. Więc perspektywy na modyfikację tego urządzenia w kontekście gamingu, które jest ultra budżetowe, pozostają dosyć spore, wiadomo, że ograniczone, bo nie mamy tutaj socketów, które połkną wszystko, ale wciąż jest to sprzęt, który dla osób wchodzących w światek klawiatur mechanicznych może być intrygujący. Tak naprawdę nie ma tutaj ani grama cech, które należałoby traktować jako atrybuty przekreślające jakość. Dostajemy hotswapa, z którego możemy skorzystać, dostajemy pełne przesmarowanie, dostajemy wygłuszenie, dostajemy keycapy, które nie są laserowo wycięte, a wytrzymają z nami trochę dłużej. No i jeszcze kilka wariantów kolorystycznych, więc generalnie naprawdę dużo opcji zamkniętych w 150 albo 179 zł, zależnie od tego, czy zależy Wam na podświetleniu RGB, czy kilkunastu wariantach zamkniętych pod nazwą Light. Wydaje mi się zatem, że Thor 230 wypada naprawdę obiecująco, mówiąc nie tylko o samej klawiaturze budżetowej, ale także pewnej ewolucji, która zadziała się w Genesisie, bo pamiętamy ich wcześniejsze budżetowe klawiatury, no a tutaj proszę bardzo, brak floatki i mnóstwo opcji, których wcześniej właśnie w tej cenie się nie spotykało, więc z mojej strony jak najbardziej polecajka, jeżeli poszukujecie budżetowej klawiatury, a jednocześnie nie jesteście w stanie naciągnąć tego budżetu, żeby sięgnąć chociażby po Thora 404 TKL, który będzie zdecydowanym upgrade'em i zaoferuje też nie tylko naturalnie lepsze switche, ale pełen dostęp do modyfikacji, który tutaj jest w pewien sposób przez sokety ograniczony. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Thorze 230 TKL, jak Wam się ta klawiatura podoba. No i standardowo będę miał dla Was konkurs, bo skoro mam już 3 sample, to jeden poleci do Was. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tym rozdaniu? Być subskrybentem kanału, zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem oraz napisać, jakie zmiany wprowadzilibyście w Thorze 230 bądź też w kolejnej klawiaturze Genesisa, aby stała się ona absolutnym hitem cenowym do tych 220-230 zł. Piszcie pod spodem, najciekawsza wiadomość, najciekawszy komentarz zgarnie klawiaturę dla siebie i będzie mógł sprawdzić, jak wygląda budżetowy gaming w wydaniu Genesis. Także to wszystko, trzymajcie się ciepło i do następnego. Na razie, cześć!